To i ona. Największa nie tylko na Łotwie, ale i podobno w krajach bałtyckich jaskinia. Aczkolwiek, patrząc na jej parametry, 19 metrów wysokości, 12 głębokości lub na odwrót, możemy ją nazwać tylko i wyłącznie grotą. Ale ma w sobie <laughs> więcej legend i historii niż niejedna prawdziwa jaskinia. Jedna mówi, że strumyczek, który tu wypływa, to łzy żony ostatniego wodza Liwonów, który oskarżył żonę o zdradę. Druga legenda mówi o Gutmanie, czyli dobrym człowieku, który zamieszkiwał grotę, a był najsłynniejszym w Liwonii znachorem. Trzecia legenda jest trochę związana z Polską, dlatego że w czasie, kiedy po drugiej stronie rzeki przesiadywały polskie wojska i w czasie, kiedy to były północne rubieże Rzeczpospolitej, ale były też wtedy wojny ze Szwedami, mieszkała tutaj Róża. Róża z Turajdy, córka grafa na zamku w Turajdzie, do którego idziemy, była przepiękna. Miała romans z zamkowym ogrodnikiem i pałała do niego wielką miłością. Natomiast podkochiwał się w niej też polski rycerz Adam Jakubowski, który postanowił z zazdrości zwabić ją tutaj do jaskini, udając liścik od Wiktora. Niestety historia skończyła się tragicznie. Trzecia legenda jest trochę związana z Polską, dlatego że w czasie, kiedy po drugiej stronie rzeki przesiadywały polskie wojska i w czasie, kiedy to były północne rubieże Rzeczpospolitej, ale były też wtedy wojny ze Szwedami, mieszkała tutaj Róża. Róża z Turajdy, córka grafa na zamku w Turajdzie, do którego idziemy, była przepiękna.